Przychodzi baba do salonu. A jak wiadomo, my baby bywamy różne. Baba kumpelka, baba gaduła, baba uprzejma i ta uprzejma inaczej. Baba chaos, baba optymistka i baba, co lewą nogą wstała. A i każdy salon może poszczycić się swoim własnym, niepowtarzalnym zestawem bab. Ten podcast to zbiór inspirujących, zabawnych, nieco mniej zabawnych, a czasem i trudnych historii, które swoim zachowaniem napisały baby salonowe. Nie pozostawimy Was bez puenty, czyli podpowiedzi, jak poradzić sobie, tudzież wybrnąć z nieoczekiwanych czy niestandardowych sytuacji. Nazywam się Beata Adamczyk i jestem ekspertem od budowania zyskownego biznesu beauty. Jestem też międzynarodowym konsultantem rynku Spa and Beauty. Już od dwudziestu pięciu lat edukuję i konsultuję przedsiębiorców branży beauty. Wspieram, motywuję i dodaję skrzydeł moim klientom. Jestem praktykiem i to jest bardzo istotne, bo całą wiedzę, którą przekazuję, jest właśnie poparta moim wieloletnim doświadczeniem. Efektem mojej pracy jest wzrost rentowności Twojego biznesu poprzez pracę nad aspektami finansowymi, marketingowymi i strukturalnymi. Moją rolą jest spójne podejście do wszystkich najważniejszych aspektów biznesu, pozwalających na wyzwolenie pełni potencjału i zyskowności. Należę do nielicznego grona ekspertów pomagającym nowym przedsiębiorcom stworzyć wyjątkową koncepcję nowego salonu, kliniki czy też spa. Jestem również audytorką. Na swoim koncie mam zrealizowanych kilkadziesiąt projektów audytowych, zarówno w kraju, jak i za granicą. No ale dość o mnie. Przejdźmy do podcastu. Mam dla Was sytuację z salonowego życia wziętą, która wydarza się bardzo często i nie należy do kategorii zabawnych, a tych dość trudnych do rozwiązania. A mianowicie, daj mi rabat po znajomości. Bywam często na salonach i z moich obserwacji wynika, że najbardziej marudzą znajome baby, kiedy dochodzi do ustalania ceny za zabieg czy też pakiet.
Znajome baby dość często przypominają sobie o nas wtedy, kiedy potrzebują coś od nas. I tak naprawdę nie widziałyście się już ponad dziesięć lat i nagle sobie o tobie przypomniała. Jaki wyjątkowy zbieg okoliczności, prawda? Pewnie nie raz zdarzyła ci się taka sytuacja, że któraś ze znajomych bab, tych sprzed dziesięciu, pięciu, dwóch lat chce rabat. I to tylko dlatego, że jest twoją znajomą. Innego powodu nie ma. A jeszcze dość często, oprócz rabatu, wymagają także traktowania iście po królewsku. No i cóż, ty wtedy zastanawiasz się, co zrobić, jak się zachować, szukasz dobrych rozwiązań, bo już wiesz, że aż siedemdziesiąt dwa procent dobrze obsłużonych klientów chętnie podzieli się informacją o fantastycznej obsłudze z minimum sześcioma osobami. A znajoma baba to też klient. I jeśli obsługa będzie dla niej niesatysfakcjonująca, może spowodować, że ucierpi na tym cały salon. A dlaczego? Bo będzie chodzić i mówić i nie do końca pozytywnie. A też wiesz, a jeżeli nie, to właśnie się dowiesz, bo teraz ci to powiem, że aż trzynaście procent niezadowolonych klientów opowie minimum piętnastu znajomym o przykrych doświadczeniach. Masz ciężki orzech do zgryzienia. Wiesz, że musisz to załatwić pozytywnie i może na ten moment wydaje ci się, że znalazłeś dobre rozwiązanie, ale czy na pewno? Z moich obserwacji wynika, że nie zawsze. Ale kiedy ja słyszę takie słowa, daj mi rabat po znajomości, to w mojej głowie pojawiają się myśli, a może tak po znajomości zapłaciłabyś więcej lub zatrudniła się u mnie po znajomości za niższą pensję? Oczywiście tak nie będzie, ale gdyby nawet tak się okazało, że będzie taka sytuacja, to szybko się okaże, że w tej odwrotnej sytuacji już nie będą twoimi znajomymi. Czasami nawet te znajome baby dają delikatnie do zrozumienia, że jak nie uzyskają u ciebie konkretnego rabatu, to ucierpi wasza znajomość i sprawisz im przykrość. Ale jak dasz rabat, to tak naprawdę ucierpisz ty. No może to nie będzie dla ciebie wielka przykrość, ale na sto procent zmniejszysz zysk lub zrezygnujesz z niego całkowicie. A może i nawet dołożysz do tego zabiegu. No i kto w takiej sytuacji ma podejście materialne? No na pewno nie ty jako właściciel.
Cóż, te nasze kochane, znajome baby dość często, dość często myślą sobie, że wystarczająco dużo zarabiasz na usługach i nie będzie to dla ciebie żadnym problemem, aby dać im rabat. Ale nie dziesięć czy dwadzieścia procent. Najlepiej jakby dostały rabat co najmniej w wysokości pięćdziesiąt procent. No i oczywiście ona okaże swoją wdzięczność. Ale czy ta ich wdzięczność pozwoli ci zapłacić rachunki i pensje pracowników? No na pewno nie. Tych kosztów nie widać. Masaż to przecież dla nich kilka kropel oliwki czy jakiegoś innego smarowidła. Nawet czasami się okazuje, że one nawet mogą przynieść swoją oliwkę. I dość często właśnie to słyszę, ale to przecież nie o to chodzi. A jeszcze lepsze stwierdzenie to jest to, że przecież już kupiłaś urządzenia, już za nie zapłaciłaś, więc już koszty poniosłaś, więc jakie to ma znaczenie, czy zrobisz dla mnie ten jeden czy dwa zabiegi? Możesz przecież nawet zrobić za darmo. Tak, tylko to się dość często nie kończy na jednym czy dwóch zabiegach. Gdyby tak było, to zapewne dałbyś ten jeden czy dwa zabiegi. No ale oczywiście to jest tok na szczęście niektórych znajomych bab. Podkreślam niektórych, bo nie wszystkie tak myślą. Ale mam dla Was jeszcze jedno ciekawe stwierdzenie. Znów podkreślając, że to co po niektóre znajome tylko tak myślą. Że korzystając z Twoich usług z dużym rabatem, to i tak wspierają Twój biznes. I to Ty powinnaś być im wdzięczna. Ale nasze znajome nie wiedzą, że marże na usługach są różne i jeżeli dasz im wysoki rabat, to nieraz do tego dołożysz. A tak przy okazji mam pytanie, czy ty, drogi właścicielu, wiesz, jaką masz marżę na poszczególnych zabiegach, usługach? Czy skrupulatnie policzyłeś zyskowność? Bo moje doświadczenie pokazuje, że nie liczycie tego dokładnie. W biznesie nie ma niczego na oko, czy plus lub minus. Policzenie zyskowności jest bardzo istotne w wielu aspektach, a między innymi właśnie po to, żeby wiedzieć, na jakie rabaty cię stać. I to nie tylko dla twoich znajomych, bo przecież udzielacie również rabaty swoim klientom, robicie różne akcje promocyjne. Więc jeżeli nie masz tego policzonego, to najwyższy czas to policzyć. Może na samym początku wydaje się to dość skomplikowane, trudne, ale mogę Cię pocieszyć, że robisz to raz, a później tylko wprowadzasz korektę.
Wracając do naszych znajomych bab, bo o tym jest podcast, a nie o zyskowności, o tych, do tych bab upominających się o rabat, to zastanówmy się, czy to tak wypada. No, pewnie powiesz, no nie. Ale cóż, każdy szuka własnego interesu i nic w tym złego. Więc i ty zacznij myśleć o własnym interesie. Potraktuj to jako negocjacje. A negocjacje w biznesie to przecież rzecz normalna. Tylko jest jedna zasada. Nie może to być w jedną stronę. Obowiązuje zasada win-win. Dlatego jak najbardziej daj rabat znajomym, ale w zamian za coś. Nie odmawiaj, odpowiedz pozytywnie i zaproponuj konkretne rozwiązanie. Ja teraz podam Ci kilka możliwych rozwiązań, a Ty oczywiście wybierz to, które będzie Ci najbardziej odpowiadało. No i oczywiście przelicz tą zyskowność. Nie możesz dawać rabatu, nie wiedząc, jakie masz zyski z konkretnych zabiegów. I pierwsza propozycja. Przyprowadź mi jedną klientkę, to ty i on dostaniecie rabat. Ty dostaniesz na przykład dziesięć procent na zabiegi, a twój znajomy czy znajoma dostanie pięć procent zniżki. No i oczywiście musisz tutaj to przeliczyć. Druga propozycja, którą możesz powiedzieć właśnie znajomej babie. Polecaj moje produkty, usługi, a dam tobie x rabatu od x procentu, nie rabatu, bo tutaj będzie procent, od każdego klienta. Lub przyprowadź mi pięciu klientów, a ja w zamian zrobię dla ciebie zabieg w podziękowaniu. Też może być takie rozwiązanie. Lub zapytaj swoją znajomą babę wprost. Dam ci upust od zabiegów. Ale co ty proponujesz w zamian? Tylko, i tu jest bardzo ważna zasada, nie ustalaj tego, tej współpracy na gębę. Bo wiesz, że niektóre znajome baby są i lubią nadużywać względów i działać egoistycznie. A co po niektóre potrafią zapomnieć o ustalonych warunkach. Więc po rozmowie wyślij wiadomość maila z podsumowaniem ustaleń. I nie obawiaj się, bo może teraz myślisz, no przecież rozmawiałam o tym. Ale każdy może zapomnieć, każdy ma prawo zapomnieć, więc dlatego wyślij koniecznie to podsumowanie.
Rada na koniec. Otaczaj się świadomymi, znajomymi babami. Tymi, które wiedzą, że jak wykonujesz pracę zawodową, to należy ci się wynagrodzenie. Bo tak naprawdę twój znajomy powinien przede wszystkim szanować ciebie i twoją ciężką pracę. Powinien ciebie wspierać bezinteresownie. Powinien zrozumieć, że masz wysokie koszty utrzymania firmy, że to nie jest instytucja charytatywna i że kilka lat zdobywania wiedzy wcale nie przyszło ci za darmo, że za to zapłaciłeś konkretną sumę i to wcale nie małą sumę. Powinien rozumieć, że jeśli będziesz obsługi- obsługiwał jego taniej, to tracisz czas na obsłużenie kogoś, od kogo mógłbyś wziąć pełną kwotę za zabieg. A ty, żeby potem to nadrobić, będziesz musiał pracować więcej. A dlaczego? A, a otóż dlatego, żeby kasa się zgadzała na zamknięcie miesiąca, żeby ci wystarczyło na wypłaty i wszystkie koszty. Przecież nie napiszesz pisma do zusu czy Urzędu Skarbowego z prośbą o obniżenie opłat w tym miesiącu, bo robiłeś usługi z dużym rabatem dla swoich znajomych bab. Zasada jest prosta. Najpierw zarabiasz na koszty stałe i zmienne, a jak coś zostanie, to dopiero masz dochód. Hm, dochód do opodatkowania. A kwota za zabieg, którą widzą twoje znajome baby, to nie jest dochód. Oczywiście one tego nie wiedzą i wiele z nich tego nie rozumie. Czy warto im tłumaczyć cały proces? Kiedyś próbowałam tłumaczyć, e, mówić o swoich kosztach, ale jeżeli ktoś nie jest przedsiębiorcą, jest mu to bardzo ciężko zrozumieć. Więc już nie tłumaczę, tylko daję konkretne rozwiązanie. Szukam rozwiązania. Nie mówię nigdy nie, tylko właśnie podaję konkretne rozwiązanie. Mam nadzieję, że ten krótki podcast pomógł Ci w rozwiązaniu, jeżeli masz oczywiście takie znajome baby, które przychodzą po rabat, że teraz będziesz wiedzieć, wiedział, jak z nimi rozmawiać. A ja życzę Ci wszystkiego zyskownego i do usłyszenia.